Spór o dawno przebieg sześćdziesiątki, tak nazwijmy to, czyli odcinka drogi krajowej od ronda w Stefanowie do miejscowości Legarda, czy granicy miasta Gostynina, trwa już od kilkunastu lat, od momentu, gdy obwodnica duża została oddana do użytku. W tamtym czasie obowiązujące przepisy obligowały przekazanie nam tej drogi bezpośrednio gminie, czyli do najniższego szczebla zarządcy drogi. W międzyczasie stworzyły się przepisy, które pozwalały o kategorię obniżyć, czyli jeżeli to była droga krajowa, więc do kategorii wojewódzkiej. Ja od samego początku byłem zwolennikiem, żeby ona była kategorią wojewódzką, ten odcinek drogi, ponieważ trzy drogi wojewódzkie, pięćset siedemdziesiąt jeden, pięćset osiemdziesiąt jeden, przepraszam, dwieście sześćdziesiąt pięć i pięćset siedemdziesiąt trzy, które do miasta zbiegają się, które będą się praktycznie krzyżowały na planowanych w najbliższej przyszłości rondach. Logicznym połączeniem tych trzech dróg wojewódzkich do obwodnicy miasta Gostynina było to poprzez ulicę Płocką i kontynuację Legarda do y, ronda w, w Stefanowie. To było najbardziej rozsądne. O to zabiegamy od kilkunastu lat. Zabiegaliśmy się jako gmina zaraz bezpośrednio po przekazaniu nam jej jako drogi gminnej. To jest, tak jak powiedziałem, logika połączenia tych trzech dróg wojewódzkich. Oczywiście w tle są też koszty finansowe, ponieważ utrzymanie tejże drogi w roku po przejęciu przez gminę Gostynin, utrzymanie zimowe tego odcinka trzy kilometry sześćset, tam nie pamiętam gdzieś w tej chwili metrów, to było sześćdziesiąt procent kosztów całego zimowego utrzymania dróg gminnych. A dróg gminnych bitumicznych mamy jeszcze wiele dziesiątek kilometrów. I ja muszę utrzymać w podobnym standardzie wszystkie inne drogi gminne, a mam kategorię piątą, szóstą. Więc w tej chwili, najbliższą zimę, ten odcinek y, drogi, skoro on decyzją Rady Powiatu, y, uchwałą Rady Powiatu staje się drogą gminną, będzie utrzymanie kategorii piątej, szóstej. Ja będę reagował dopiero po dwudziestu czterech, czterdziestu ośmiu godzinach i będę zgodny z prawem, bo muszę utrzymać drogę na przykład w Osinach czy gdziekolwiek w innej, która jest też kategorią drogi gminnej, w takim samym standardzie jak droga łącząca rondo w Stefanowie z granicą miasta Gostynina. I dużo użytkowników tego odcinka drogi pewnie się wtedy zdziwi, że one będą bardzo śliskie, będą nieodśnieżone, ale ja będę w zgodzie z prawem, bo ja mam traktować wszystkie drogi gminne w jednakowej kategorii.
To jest mankament. Dziwię się decyzji w ogóle Rady Powiatu, i, bo to inicjatywa była zarządu powiatu i pana starosty, że nie rozmawialiśmy na etapie przygotowawczym, żebyśmy to porozmawiali i wspólną politykę podjęli, bo ja byłem gotów na to, jeszcze starostą, gdy był pan Matuszewski, też oczywiście żeśmy o tym wielokrotnie rozmawiali, że bądźmy inicjatorami takiej inicjatywy, żeby rozmawiać z zarządem dróg wojewódzkich, żeby ten odcinek drogi stał się drogą wojewódzką i wspólnym, wspólnymi działaniami starosty, zarządu powiatu, gminy, wójta moglibyśmy to przeforsować, a nie przepychanie sobie między samorządami. W samorządach tak się nie rozmawia.